Ta historia międzywojenna tej parafii jest bardzo, bardzo skomplikowana. A mianowicie w momencie, w którym parafia wraz z tą częścią Górnego Śląska znalazły się w Polsce, powstały myśli o tym, by wzmocnić żywioł polski w parafiach górnośląskich. Znaną postacią jest tutaj słynny ksiądz Tyc z Sosnowca, jego liczni wikariusze, którzy jako prefekci, czyli nauczyciele religii, pracowali w różnych miejscach Górnego Śląska i odprawiali ewangelickie polskie nabożeństwa w parafiach, które należały do ewangelickiego kościoła na polskim Górnym Śląsku, kościoła unijnego, kościoła, który w swoim charakterze był w znacznej mierze kościołem niemieckojęzycznym, kościołem kultury niemieckiej. Natomiast widzimy to wyraźnie, że w latach 20., w latach 30. coraz liczniejsza jest grupa ewangelików polskojęzycznych i te nabożeństwa polskojęzyczne i duszpasterstwo polskojęzyczne jest coraz, coraz mocniejsze. Ramy prawne były takie, że do roku 1936 tutaj na Górnym Śląsku obowiązywała tak zwana konwencja genewska, która mówiła o tym, że osoby nieposiadające obywatelstwa polskiego mają prawo pracy na terenie polskiego Górnego Śląska. Ta konwencja wygasała w roku 1936 i konsekwencją tego było to, że zarówno urzędnicy, jak i księża, którzy tego polskiego obywatelstwa nie przyjęli, musieli opuścić swoje miejsca pracy, musieli opuścić Górny Śląsk. Ten fakt dotknął także w jakiś sposób tej parafii, a mianowicie w roku 1936 tę parafię musiał opuścić ksiądz Werner Koderisch, dotychczasowy duszpasterz tej parafii. Natomiast w jego miejsce został wprowadzony ksiądz Leopold Rabe, można w skrócie powiedzieć, polski ksiądz, który tutaj objął tę parafię. Na krótki czas, dlatego że do roku 1939, kiedy to 1 września do parafii powrócił ksiądz Werner Koderisch. Ciekawostką jest to, że Oficjalnie studiując dokumenty parafialne, studiując historię tej parafii, można by się doszukać konfliktu między oboma księżmi, między księdzem Rabe a księdzem Koderiszem. Natomiast nieoficjalnie, i są to dane pochodzące z pierwszej ręki, a mianowicie od małżonek jednego i drugiego księdza, wiadomo, że zarówno w czasie wojny, jak i po wojnie obaj utrzymywali ze sobą kontakty, pisali do siebie. Zresztą dzisiaj cieszymy się tym, że zarówno syn księdza Leopolda Rabego, pan Eugeniusz Rabe, jak i jeden z synów księdza Wernera Koderisza, pan Johannes Koderisz, odwiedzają naszą parafię tutaj i cieszymy się z tego, że siedzą w jednej ławce w tym kościele i utrzymują dalej kontakt również ze sobą. Ta historia była więc bardzo, bardzo trudna, bardzo skomplikowana. Kiedy studiuje się księgi parafialne, to właśnie widać to, że jest konfirmacja polska w języku polskim i konfirmacja niemiecka, są nabożeństwa po polsku, są nabożeństwa po niemiecku. Dziś ta parafia jest, tak jak większość parafii ewangelickich w Polsce, w 100% parafią polskojęzyczną. Natomiast ta bardzo skomplikowana historia jest częścią naszej tożsamości do dnia dzisiejszego. I cieszę się, że żyjemy w czasach, w których możemy o tym w otwarty sposób mówić, dlatego że przez długi, długi czas ta historia musiała odejść w zapomnienie. Niestety to jest tak, że w wielu miejscach, także w Świętochłowicach, niemieckie napisy i niemieckie świadectwa niemieckiej historii Górnego Śląska musiały zniknąć. Taki napis znajduje się chociażby w ołtarzu naszego kościoła wokół reliefu przedstawiającego kielich. Ten napis jest zaszpachlowany jakimś kitem, natomiast mam nadzieję, że nadejdzie taki czas. Jest to bardziej związane, może powiem szczerze, dziś z finansami niż z ideologią jakąkolwiek. Nadejdzie taki czas, kiedy ten napis zostanie odkryty i kościół, a w nim ołtarz nabiorą swojego pierwotnego, pięknego blasku.